Czy zastanawiałeś się kiedyś, że żebrak siedzący na krawężniku może być zaledwie pięć decyzji od życia w obfitości? Tak, powiedziałem pięć. I nie, to nie jest hiperbola. Jedyna różnica między osobą żyjącą w niedostatku, a osobą żyjącą w obfitości nie leży we krwi ani w szczęściu. Leży w umyśle, w wyborach i w dyscyplinie. Podczas gdy wielu wierzy, że urodzenie się biednym to wyrok na całe życie, prawda jest taka, że bogactwo to ciągła decyzja, podejmowana w ciszy, gdy nikt nie patrzy. Dziś pokażę Ci pięć kroków, które przekształcają przeciętność w fortunę. A jeśli będziesz miał odwagę je zastosować, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Umysł to gleba, na której sadzi się każdą fortunę lub każdą porażkę. To tam, w najgłębszych myślach, w przekonaniach, które nosimy w milczeniu, zaczyna się lub kończy każda podróż ku bogactwu. Większość ludzi nie ponosi porażki z powodu braku inteligencji ani braku możliwości. Ponieśli porażkę, ponieważ nigdy nie nauczyli się kontrolować żyznej gleby, na której wszystko się zaczyna, własnego umysłu. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pojedyncza negatywna myśl ma moc zrujnowania całego twojego dnia? Budzisz się zmotywowany, pełen planów, ale wystarczy, że wkradnie się jedna wątpliwość. Czy jestem wystarczająco dobry? I wszystko zaczyna się walić. Kawa traci smak. Energia odpływa. Motywacja wyparowuje. Dlaczego? Ponieważ pozwoliłeś chwastowi rosnąć w swoim mentalnym ogrodzie, nie wyrywając go natychmiast z korzeniami. Znałem genialnych ludzi, którzy umarli w biedzie. Nie z powodu braku talentu, ale dlatego, że pozwolili, by ich ograniczające przekonania stały się łańcuchami. Ludzi, którzy mówili, nigdy nie miałem szczęścia, życie nie jest sprawiedliwe, nie urodziłem się do tego. Takie frazy są jak trucizna sączona kropla po kropli, aż duch stanie się zbyt słaby, by zareagować. Z drugiej strony znałem też prostych, skromnych ludzi, bez formalnego wykształcenia, którzy zgromadzili fortuny, ponieważ posiadali coś, co niewielu ma, absolutną kontrolę nad swoimi myślami. Decydowali, w co wierzyć. Decydowali, jak reagować na trudności. I to właśnie ta zdolność do wewnętrznego mistrzostwa przekształca zwyczajne w niezwykłe, Pamiętam, jak pewnego razu zostałem upokorzony przez wydawcę. Powiedział, że moje pomysły są romantyczne, dziecinne i nierealistyczne. Wyszedłem z redakcji ze ściśniętym gardłem, jego słowa waliły mi w głowie jak wyrok. Tamtej nocy, leżąc w tanim pokoju w pensjonacie, mój umysł zaczął pracować przeciwko mnie. Może ma rację. Kim ja jestem, żeby myśleć tak wielkimi kategoriami? Ale wtedy przypomniałem sobie, czego nauczyłem się od Andrew Carnegie. Umysł jest jak lustro. Odbija to, co zdecydujesz mu pokazać. Jeśli pokażesz mu porażkę, odbije porażkę. Ale jeśli pokażesz mu przekonanie, zwróci siłę. I to właśnie tam, w tym ciasnym, ciemnym pokoju, podjąłem ostateczną decyzję. Nigdy więcej nie pozwolę, by negatywna myśl zagnieździła się we mnie bez wyzwania, walki, pokonania. Zmień punkt ciężkości pytania. Zamiast myśleć, a co jeśli poniosę porażkę, pomyśl, a co jeśli to zadziała? Zamiast nie mam doświadczenia, pomyśl, czego mogę się dziś nauczyć, aby być lepiej przygotowanym jutro. Ta prosta zmiana przeprogramowuje umysł, aby szukał rozwiązań, a nie wymówek. Ludzki umysł, wielokrotnie karmiony pewnością siebie, dyscypliną i wiarą, staje się narzędziem potężniejszym niż jakakolwiek maszyna stworzona przez człowieka. I jest praktyka, którą odkryłem jako niezbędną w tym procesie – wizualizacja. Zamykając oczy i widząc w szczegółach życie, które chcesz stworzyć, twój podświadomy umysł zaczyna pracować w ciszy, szukając możliwości, generując pomysły, znajdując ścieżki. To prawie magiczne, ale to nie magia. To naturalna neuronauka życia. To jak sadzenie nasiona i wiedza, że jeszcze zanim wykiełkuje, coś już się przekształca pod ziemią. Ale musisz karmić tę glebę powtarzaniem i przekonaniem. Afirmacje są jak nawóz dla myśli. Mów codziennie z stanowczością: jestem zdolny, znajduję rozwiązania, zasługuję na dobrobyt, nawet jeśli na początku wydaje się to fałszywe. Zwłaszcza gdy wydaje się fałszywe, bo właśnie tam leży moc. Podświadomy umysł nie rozróżnia tego, co jest rzeczywiste, od tego, co jest konsekwentnie powtarzane. A jeśli będziesz to powtarzać wystarczająco często, zaakceptuję to jako prawdę. Znałem człowieka w Chicago, który pracował w fabryce, zarabiał płacę minimalną i był ciągle ignorowany przez kolegów. Pewnego dnia usłyszał jeden z moich wykładów i postanowił zastosować jedno nauczanie. Codziennie sadzić myśli o sukcesie.
Zaczął czytać dobre książki, zdystansował się od negatywnych kolegów i powtarzał sobie, że zbuduje własną firmę. Dziesięć lat później ten człowiek był właścicielem największej firmy chłodniczej w stanie. Nie dlatego, że wygrał na loterii, ale dlatego, że każdego dnia podlewał swój wewnętrzny ogród wytrwałością. Możesz zrobić to samo i musisz, bo jeśli nie opanujesz umysłu, zostaniesz przez niego opanowany. A niezdyscyplinowany umysł jest jak miasto bez murów, wrażliwy, kruchy, niechroniony. Być może dorastałeś, słysząc, że pieniądze są brudne, że bogaci są nieuczciwi, że kto się biednym urodził, biednym umrze. To idee zasiane, zanim mogłeś je zakwestionować. Ale teraz możesz. Teraz twoim obowiązkiem jest wyrwać te chore korzenie i zasadzić nowe przekonania. Pamiętaj, każda wielka fortuna zaczęła się od jasnego pomysłu, powtarzanego wiele razy, podtrzymywanego przez zdyscyplinowany umysł. Nie ma znaczenia, gdzie się urodziłeś, co studiowałeś, ani ile masz teraz w kieszeni. To jedyną rzeczą, która definiuje twoje przeznaczenie, jest to, co wierzysz, że jesteś w stanie osiągnąć. A jeśli chcesz zacząć teraz, zacznij od tej prostej zmiany. Następnym razem, gdy twój umysł powie „nie mogę”, natychmiast odpowiedz „jak mogę?” Bo to pytanie otwiera drzwi, tworzy ruch. Sprawia, że fortuna, która kiedyś była tylko odległym marzeniem, zaczyna iść w twoim kierunku. Ale wszystko zaczyna się w twoim umyśle. Małe cele to ciche zaproszenie do stagnacji. Sprawiają, że czujesz się bezpieczny, komfortowy i całkowicie nieszkodliwy dla życia, którego pragniesz. Ale prawda, której niewielu ma odwagę stawić czoła, jest taka. Fortuna uśmiecha się tylko do tych, którzy ośmielają się celować wyżej, niż pozwalają im ich lęki. Chcesz przekształcić swoją rzeczywistość? W takim razie musisz wyznaczać cele, które przyprawiają cię o dreszcze. Tak, te, które sprawiają, że twój oddech staje się ciężki, ręce się pocą, a umysł pyta, czy jestem w stanie to zrobić? Widzisz, naprawdę duże cele mają szczególny efekt. Zmuszają cię do stania się większym. Nie możesz osiągnąć celu, który cię onieśmiela, pozostając tą samą osobą, którą jesteś dzisiaj. I właśnie dlatego tak wielu ludzi ucieka od tego rodzaju celów.
Ponieważ wymaga to zmiany, wymaga zaangażowania i, co najstraszniejsze ze wszystkiego, wymaga konfrontacji z własnymi ograniczeniami. Pamiętam, kiedy postanowiłem napisać filozofię osiągnięć opartą na rozmowach, które przeprowadziłem z Andrew Carnegie. Wyzwał mnie, abym poświęcił dwadzieścia lat mojego życia, bez gwarancji, bez pensji, z niczym innym jak wiarą, że to zmieni los tysięcy ludzi. Propozycja mnie przeraziła. Byłem młody, miałem rachunki, obowiązki i zerową pewność, że przyniesie to jakikolwiek zwrot, ale zaakceptowałem. Nie dlatego, że czułem się gotowy, ale dlatego, że wiedziałem, że jeśli będę akceptował tylko wyzwania, które pozostawiają mnie w strefie komfortu, nigdy nie odkryję swojego prawdziwego rozmiaru. Duże cele to nie tylko cele, to lustra, które pokazują, jak bardzo jesteś gotów rosnąć. A kiedy definiujesz cel, który wydaje się nieosiągalny, właśnie tam zaczyna się prawdziwa podróż. Bo teraz nie możesz już polegać wyłącznie na sile woli. Potrzebujesz planu, potrzebujesz dyscypliny. I co kluczowe, musisz rozbić ten cel na codzienne, nienegocjowalne mikrodziałania, jak stopnie prowadzące cię na szczyt, jeden po drugim. Wyobraź sobie kogoś, kto pragnie zgromadzić cztery miliony złotych. Może to wydawać się absurdalne, odległe, a nawet śmieszne, w zależności od tego, gdzie ta osoba jest dzisiaj. Ale co by było, gdyby rozbiła tę kwotę na cele roczne, miesięczne, tygodniowe, a nawet dzienne? Cztery miliony podzielone przez pięć lat to osiemset tysięcy rocznie. Podzielone przez miesiące to około sześćdziesiąt sześć tysięcy osiemset, a na dzień roboczy nieco ponad dwa tysiące siedemset dwadzieścia. Czy nadal brzmi onieśmielająco? Tak, ale teraz jest to namacalne. Teraz jest liczba, jest cel, a niemożliwe zaczyna wydawać się dostępne. Ale uważaj, nie wystarczy tylko nakreślić ten gigantyczny cel i czekać, aż wszystko się ułoży. Musisz działać tak, jakby od tego zależało twoje życie. I więcej, musisz się zaangażować nawet w dniach, gdy wszystko się wali. Ponieważ motywacja jest zmienna, ale prawdziwe zaangażowanie jest odporne na burze. Widziałem ludzi ponoszących porażkę, ponieważ pokładali wiarę w emocjach. Dzisiaj nie czuję się dobrze. Ten tydzień był ciężki.
I tak marzenie umiera powoli, pogrzebane pod uzasadnionymi wymówkami. A potem, rok później, patrzą w lustro i zastanawiają się, dlaczego wciąż są w tym samym miejscu. Różnica między sfrustrowanym marzycielem a odnoszącym sukcesy wykonawcą leży w prostej, ale rzadkiej decyzji. Robić to nawet ze strachem. Robić to nawet z wątpliwościami. Robić to nawet bez natychmiastowych rezultatów. Czy zauważyłeś, jak strach ma moc nas oszukiwać? Mówi, nie idź, poniesiesz porażkę. Ale kiedy konfrontujesz się z tym strachem, prawie zawsze okazuje się mniejszy, niż się wydawało. Strach to test. Pojawia się, aby cię chronić, ale także aby sprawdzić, jak daleko jesteś gotów pójść. Wielu postrzega strach jako znak, że powinni się zatrzymać. Nieliczni, którzy prosperują, rozumieją, że to znak, że są na właściwej drodze. Kiedy Roosevelt wezwał mnie do wniesienia wkładu w strategię podczas kryzysu w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, cele, które wyznaczyliśmy, aby odbudować zaufanie narodu, wydawały się niemożliwe. Miliony bezrobotnych, upadające banki, kraj pogrążony w rozpaczy. Ale wyznaczyliśmy śmiałe cele, a kiedy wszystko wydawało się stracone, to właśnie stanowczość tych celów podtrzymywała nadzieję. Nie chodziło o posiadanie wszystkich odpowiedzi. Chodziło o utrzymanie wzroku utkwionego w czymś większym niż strach. I jest jeszcze jeden podstępny wróg – perfekcjonizm. Ile razy odkładałeś cel, ponieważ myślałeś, że to nie był idealny moment? Pozwól, że ci coś powiem. Idealny moment nie istnieje. Jasność pochodzi z działania, a nie z kontemplacji. Ścieżka pojawia się dopiero wtedy, gdy zaczynasz iść. Wyznacz cel, który sprawia, że drżysz z niepokoju. Tak, ale potem przekształć ten cel w małe, jasne, konkretne zadania. Dziś zadzwoń do tego klienta, napisz tę pierwszą stronę. Zacznij oszczędzać, nawet jeśli to tylko jedna moneta. Nie lekceważ potęgi małych kroków. Na początku wydają się nieistotne, ale z czasem budują mur między tobą a przeciętnością. Chcesz wiedzieć, dlaczego większość ludzi umiera, nie realizując swoich marzeń? Ponieważ nigdy nie mieli odwagi wprowadzić ich w życie z określoną datą. Marzenie bez terminu to iluzja. Marzenie bez planu to fantazja.
Ale kiedy wyznaczasz duży cel, szczegółowo opisujesz kroki i angażujesz się w codzienne działania, wtedy i tylko wtedy wchodzisz do wybranej grupy tych, którzy budują niemożliwe własnymi rękami. A jeśli pozwolisz, oto wyzwanie. Wybierz teraz cel, który cię przeraża. Ten, który odkładałeś. Zapisz go. Następnie zdefiniuj, co musi się wydarzyć w tym roku, w tym miesiącu, w tym tygodniu i dzisiaj. Nie pozwól sobie zasnąć, nie robiąc jednego kroku w tym kierunku. Bo uwierz mi, jeśli będziesz to robić konsekwentnie, to, co dziś wydaje się nieosiągalne, jutro wyda się nieuniknione. Życie jest hojne dla odważnych i surowe dla zbyt ostrożnych. Wybierz, po której stronie chcesz być. Na ścieżce każdego marzyciela jest punkt, w którym konfrontuje się on z najbardziej niewygodną prawdą ze wszystkich. Wiedza o tym, co należy zrobić, nie wystarczy. Zdecydowana większość ludzi, którzy ponoszą porażkę, dokładnie wie, co powinni zrobić. Wiedzą, że muszą wstawać wcześniej, więcej oszczędzać, uczyć się, ćwiczyć, wytrwać. Ale tego nie robią. I nie robią tego, ponieważ czekają, aż poczują pragnienie. Czekają na tę magiczną iskrę zwaną motywacją, która pojawia się rano i znika przed lunchem. Ale motywacja jest jak wiatr, wieje kiedy chce. To dyscyplina steruje statkiem i właśnie tam wielu się gubi, ponieważ mylą entuzjazm z zaangażowaniem. Myślą, że są zaangażowani, ponieważ są podekscytowani, ale w rzeczywistości są tylko w tymczasowym stanie emocjonalnym. Kiedy przychodzi zmęczenie, kiedy wyniki się opóźniają, kiedy pojawiają się przeszkody, entuzjazm odchodzi, a wraz z nim odchodzą plany. Dyscyplina nie dotyczy tego, co czujesz. Dotyczy tego, co decydujesz. Dyscyplina to ramię wykonawcze twojego umysłu. To ona przekształca ideę w działanie, marzenia w rzeczywistość. I co najważniejsze, jest budowana. Nikt nie rodzi się zdyscyplinowany. Ja sam przez lata pisania mojej filozofii sukcesu stawiałem czoła dniom, w których wszystko wydawało się walić. Był czas, kiedy byłem zmuszony mieszkać w pożyczonej chacie, bez pieniędzy nawet na przyzwoite ubranie. Każda strona, którą napisałem, była aktem oporu przeciwko poddaniu się. I tym, co mnie trzymało, nie była pasja. To była dyscyplina. Zobowiązałem się, a zobowiązanie, gdy jest prawdziwe, nie zależy od twojego nastroju. Możesz wstać wcześnie, gdy jesteś zmotywowany. Ale czy możesz wstać wcześnie piątego dnia bezsenności, z rzędu, z wyczerpanym ciałem, nie wiedząc, czy wysiłek jest tego wart?
Bo właśnie tam testowana jest dyscyplina i właśnie tam większość ponosi porażkę. Ludzie wierzą, że ponoszą porażkę z powodu braku talentu lub możliwości, ale najczęściej ponoszą porażkę, ponieważ nie wytrwają wystarczająco długo. Zaczynają projekty, diety, biznesy, nawyki i przestają. Nie dlatego, że nie działały, ale dlatego, że oczekiwali, że wszystko pójdzie gładko. Poddają się cyklowi pobłażania sobie. Dzisiaj tego nie zrobię, bo jestem zmęczony. Jutro to nadrobię. A jutro staje się tygodniem, miesiącem, rokiem i kiedy zdają sobie z tego sprawę, porzucili własne życie, nie zauważając tego. Teraz pytam cię, ile razy składałeś sobie obietnice i ich nie dotrzymałeś? Ile razy zaczynałeś coś z entuzjazmem, ale poddałeś się, gdy stało się trudne? I co najważniejsze, jak długo pozwolisz, aby ta wersja ciebie nadal dominowała? Dobra wiadomość jest taka, że dyscyplinę się trenuje, ale zaczyna się od małych rzeczy. Nie ma sensu chcieć zmieniać wszystkiego naraz. Działa to, co jest zrównoważone. Zacznij od wygrywania małych codziennych bitew. Wstań, gdy zadzwoni budzik i nie naciskaj drzemki. Dokończ to zadanie, które zawsze odkładasz. Ustal stałe godziny na swoje osobiste zobowiązania. I co najważniejsze, dotrzymuj słowa, nawet gdy nikt nie patrzy. To buduje wewnętrzną integralność. Zaczynasz ufać sobie, a kiedy ufasz, działasz. A kiedy działasz, przychodzą rezultaty. Ale jest jeszcze jeden ukryty wróg. Środowiska, które niszczą twoją dyscyplinę. Jeśli jesteś otoczony rozpraszaczami, hałasem, plotkami, nadmiernymi bodźcami, negatywnymi ludźmi, twoja energia wyczerpuje się, zanim jeszcze zaczniesz. Więc wyeliminuj wyzwalacze, które cię cofają. Miej czystą, cichą przestrzeń. Dystansuj się, gdy tylko to możliwe, od tych, którzy nie szanują twoich harmonogramów i celów. Jesteś strażnikiem swojej rutyny, a twoja rutyna z kolei jest niewidzialnym budowniczym twojej przyszłości. Spójrz, co dzieje się z olimpijczykami. Nie trenują tylko w dobre dni. Trenują przez ból, w deszczu, ze sennością, z frustracjami, ponieważ rozumieją, że doskonałość buduje się właśnie w trudne dni. A jeśli chcesz niezwykłego życia, musisz być gotów robić to, czego zwykli ludzie odmawiają. Pamiętaj o czymś, co zawsze mi towarzyszyło. Jutro to pułapka. Obiecuje komfort, ale dostarcza stagnację. Cokolwiek chcesz zbudować, zaczyna się od tego, co zdecydujesz zrobić teraz.
Dyscyplina nie jest narzucana, jest wybierana, a potem potwierdzana każdego dnia, nawet w ciszy, nawet gdy wydaje się, że nikt nie patrzy, nawet gdy wydaje się, że nikogo to nie obchodzi. Ale życie patrzy, wszechświat odpowiada, a nagroda jest nieunikniona, bo podczas gdy wielu czeka, ty działasz. Podczas gdy wielu się poddaje, ty wytrwasz. A podczas gdy wielu marzy, ty budujesz. Oto sedno sprawy. Nie chodzi o czekanie na idealny moment, ale o wykorzystanie każdej chwili, aby zrobić kolejny krok naprzód. Zdobyłeś teraz wgląd, ale wgląd bez działania to tylko odroczony potencjał. Najważniejsza lekcja z tego wszystkiego brzmi: twoja przyszłość nie jest determinowana przez szczęście czy przypadek, ale przez dyscyplinę, którą wykazujesz dzisiaj. Nie postrzegaj tego jako końca naszej dzisiejszej podróży, ale jako początek twojego następnego wejścia na wyższy poziom. Każdy świadomy krok, który podejmiesz od teraz, to kolejny szczebel na drabinie twojej osobistej mądrości i sukcesu. Chodzi o to, by stać się dziś zaledwie o jeden procent lepszym niż byłeś wczoraj. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Zaledwie maleńki jeden procent każdego dnia. Dziękuję Ci za poświęcenie mi swojego czasu i uwagi. Podróż trwa, a następny krok już na Ciebie czeka. Kliknij wideo pojawiające się teraz na Twoim ekranie. Będę tam, gotowy towarzyszyć Ci w kolejnej fazie Twojej ewolucji. Rozwijajmy się dalej razem.